Przynoś chwałę Gminnej Instytucji Kultury. Nadaję Ci imię Rotko.
Rotko!
Rowery wodne w kształcie łabędzi na przystani w Juszkowie to kolejna atrakcja, z jakiej mieszkańcy gminy Pruszcz Gdański mogą korzystać w trakcie sezonu. To projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej.
Jesteśmy chyba szczęściarzami, gdyż udało pozyskać się nam środki z Unii Europejskiej na zakup rowerów wodnych i na dzień otwarty w Centrum Rekreacji w Juszkowie.
Mogę powiedzieć, że chyba z informacji, jakie ostatnio uzyskałam od lokalnej grupy działania, nasze stowarzyszenia zdobyły najwięcej środków unijnych. Także okazuje się, że ta pomoc taka czasowa, finansowa dla wnioskodawców, dla organizacji pozarządowych jest absolutnie cenna i właściwa i trafiona.
Fani sportów wodnych nie mogli się nudzić. Kolejki do korzystania z kajaków czy też nowych rowerków wodnych nie miały końca, zaś najmłodsi również na nudę nie mogli narzekać.
Dmucha, bo pani musi być sucha.
Dzisiaj poza wielkim wodowaniem łabędzi są również warsztaty plastyczne, warsztaty taneczne oraz warsztaty rekreacyjne.
No i co doszliśmy do wspólnego pomysłu, będziemy razem budować, tak?
Miejsce, w którym jesteśmy, to miejsce, gdzie tak naprawdę i fundusze europejskie, ale też zaangażowanie gminy zbudowały nową absolutnie jakość i nową przestrzeń publiczną.
Nowy sprzęt wodny to jednak wiele pracy różnych instytucji. Powstawał w trudach, ale po to, aby osiągnął najwyższą jakość i zapewnił bezpieczeństwo.
Rowery są bezpieczne zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych, jak i dla środowiska. Wykonane są z laminatu, natomiast wszystkie elementy metalowe są wykonane ze stali nierdzewnych, czyli to jest produkt trwały, który powinien długo służyć gminie i mieszkańcom gminy.
Jak ciężko jest ubić białko? Jak chodzić, gdy ma się 8 nóg? Czy ciężko rzucić małą piłeczkę? W jakich jeszcze konkurencjach musieli zmierzyć się mieszkańcy gminy podczas Olimpiady Sołectw?
Krew, to jest ten!
Mamy takie konkurencje jak skoki przez skakankę dla dzieci, jak tor przeszkód, jak pchnięcie kulą drużynowe, jak rzuty do kosza, jak i na dole na wodzie, bo jesteśmy w końcu nad rozlewiskiem Raduni, wyścigi kajakowe.
Dobry humor nie opuszczał nikogo, a to częściowo za przyczyną słonecznej pogody z odrobiną chłodnego wiatru, który towarzyszył sportowcom podczas niecodziennych ćwiczeń nie tylko na wodzie. Polecamy również zobaczyć Dzień Seniora w OKSiBP w Cieplewie, a także Żuławski Tulipan 2014. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na www.północna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.